Znowu to samo, prawda? Urodziny, rocznica, święta, a pomysłu na prezent ani widu, ani słychu? Może kolejna butelka alkoholu? Słodycze? Czy zestaw kosmetyków? Nie! Ze mną i przeze mnie twoje problemy rozwiążemy w Trimiga. Chcesz sprzedawać vouchery, czy może kupować? Nieważne. U mnie dla każdego coś dobrego. Usiądź wygodnie i zobacz, jak łatwo stworzysz indywidualnie dopasowaną stronę sprzedażową. Potem pozostaje ci już tylko siedzieć i patrzeć, jak vouchery pracują dla ciebie. Oczywiście masz też dostęp do wszystkich najważniejszych informacji. Wybacz, nie ten slajd. Tak, ważne informacje. Możesz sprawdzać statystyki, wysłać voucher do siebie lub wskazać dzień, w którym zostanie wysłany do wybranej osoby. A teraz najlepsze. Pieniążki lecą bezpośrednio na twoje konto, a ja jako dobry i życzliwy druh nie pobieram żadnej prowizji. Teraz już wiesz, kim jestem, a imię me Pan Voucher, twój niezależny, dodatkowy kanał sprzedaży. A teraz idź i głoś dobrą nowinę. Rejestrujcie miejsca, twórzcie vouchery, zarabiajcie pieniądze, a także kupujcie vouchery na każdą okazję.
A mogłem dostać voucher?